Wyciągam dziś brudy, Trako sprzedaje swe dupy, psy czekają na nowe budy. Wszyscy czekają na ostatni film Traka jak na nowy film budy. Pierdolona patologia w necie, tak jak ci kuzyni po mecie. W czarnej becie sprowadzonej z biedy aflecie. Panie Janie, przestań udawać dominację. Pokaż nam lepiej swoją akcję, tak jak Bitcoin swe aukcje. Księża z Sosnowca płacą kaucję. Kurwa, przestań robić nuty, bo matka nie kupi ci buły i będziesz chodzić chudy, po mordzie dostaniesz tak jak uci. Trako, jesteś chuja wart, tak jak twój jebany brat. Palisz tylko trawkę i zachowujesz się jak rat. Bawisz się w gangsterkę, tylko że to nie twój kraj, poznaj lepiej, kurwo, życia smak, a nie tarkaj nowych epetów, szkoda ssać. Wyjebało ci ego tak jak Zbyszkowi. Przestań pierdolić głupoty, za pracę się weź, kurwo, a nie siedzisz na utrzymaniu matki, burwo, ciągle siedzisz krucho. Można cię zgnieść jak lustro. Dalej oglądaj orgie i inne chore rzeczy. Chorzy ludzie muszą mieć opiekę, kurwa. Janie, przestań już pierdolić. Nie jesteś w burdelu, weź się ogarnij. Śmieciu.